Michał Cieślak z nami po nerwowej ceremonii ważenia. Spodziewałeś się takiego zachowania ze strony Pascala?
Nerwowe nie dla mnie, wiesz, ja to z tego trochę się śmieję, ale też sobie nie pozwolę, żeby ktoś tam, wiesz, przekraczał jakieś granice, bo dla mnie takie, wiesz, takie face to face to już to jest takie, wiesz, niesmaczne, dlatego go odepchnąłem i tyle, no wiesz. Jest słaby, jest miękki i czuję to, on już też o tym wie, także jutro z nim robię robotę i jest tyle, co nie?
Mhm. Mam wrażenie, że ci to tak nakręciło, ale pozytywnie, bo być może on liczył na to, że cię to wyprowadzi z równowagi, ale to chyba już nie twój styl teraz. Raczej chłodna robota.
Wiesz, wyprowadzić z równowagi może wystraszyć, to wiesz, to nie tu, co nie, także, ale fajnie tak, jak powiedziałeś, to dobrze, bo to mnie nakręca w takim pozytywnym sensie i co, ja już się naprawdę, już tej walki teraz już nie mogę doczekać, co nie, także, wiesz, ja widzę po nim, on jest bardzo słabym człowiekiem i tyle, co nie? No on o tym wie, czuję to i nie wiem, może chciał mnie wystraszyć.
Wiesz co, nie pamiętam, kiedy byłeś tak nakręcony, w tak dobrym nastroju. Ty pamiętasz taką walkę, przed którą było tak, tak fajnie. No, nie chcę krakać, ale dobrze to wygląda.
Nie pamiętam, sam nie pamiętam, także wiesz, z uśmiechem na twarzy, obym jutro też tak wchodził na ring i tyle, co nie, tego sobie życzę.
Nie wiem, czy słyszałeś, po treningu medialnym powiedział, że dwa razy przegrałeś z czarnymi, to i teraz przegrasz.
No widzisz, jak on się porównuje do Okoliego, no to mu gratuluję, co nie? No o czym ma rozmawiać dalej?
Jaki typ jutro na walkę?
Nie ma, wchodzę, robię robotę, dobrze się tym bawię, także już się nie mogę doczekać. Trzymajcie za mnie kciuki i kibicujcie. Dzięki, pozdrawiam wszystkich kibiców.